Cześć, ja jestem Autovloger, witam Was w kolejnym odcinku Top dziesięć, a tym razem pokażę Wam dziesięć najmniej psujących się silników downsizingowych. Oczywiście nie można porównywać tych silników bezpośrednio do silników starszych, wolnossących, bo te silniki są bardziej wysilone. Na początek silnik spotykany w Alfa Romeo, czyli jeden siedemdziesiąt pięć T B I. To silnik, który znajdziecie między innymi w Alfie Romeo sto pięćdziesiąt dziewięć, gdzie ma moc dwieście koni, oraz w Alfie Romeo Giulietta, w której ma dwieście trzydzieści pięć koni. Ma bezpośredni wtrysk paliwa i turbodoładowanie. Do jego typowych usterek należy zaliczyć przede wszystkim wadliwy napinacz paska rozrządu, ale problem dotyczy głównie modelu Giulietta, gdzie ten silnik ma więcej mocy i jest bardziej wysilony. Kolejna pozycja na liście to silnik jeden cztery T-JEt, ma pośredni wtrysk paliwa, turbodoładowanie i występował między innymi w takich modelach jak Grande Punto, Abarth Grande Punto, Abarth pięćset i oczywiście w nowym Fiacie Tipo. Typowe usterki silnika jeden cztery T-JEt to między innymi pękający korpus turbosprężarki. Nie dotyczy to, mm, aut, w których jest turbosprężarka Garretta, no i wycieki z układu chłodzenia. Trzecia pozycja na mojej liście to silnik jeden cztery T C E, jednostka koncernu Renault i występuje on między innymi w Renault Megane trzeciej generacji, w Sceniku trzeciej generacji. Silnik ma turbodoładowanie i pośredni wielopunktowy wtrysk paliwa. Jak na razie silnik nie ma typowych usterek, no z mankamentów drobnych, jeżeli lubicie szybką jazdę, no to w mieście jest on w stanie spalić Wam powiedzmy jedenaście litrów na sto kilometrów. Kolejna pozycja to silnik Renault, tym razem jeden dwa T C E. Jednostka ta generuje moc od stu do stu trzydziestu koni mechanicznych w zależności od wersji. Występuje w, między innymi w takich modelach jak Renault Clio trzeciej generacji, Renault Megane trzeciej generacji, Renault Scenic trzeciej generacji, Kangoo drugiej generacji, Renault Twingo drugiej generacji, Renault Clio czwartej generacji, Dacia Duster i Dacia Lodgy. Jest też między innymi w takich modelach jak Captur i Kadjar. Usterek jak na razie brak. Silnik oczywiście ma turbo doładowanie i bezpośredni wtrysk paliwa. Kolejne miejsce to silnik jeden cztery Turbo z rodziny Ecotec, czyli silnik Opla. Jego moc to od stu dwudziestu do stu czterdziestu koni mechanicznych. Występuje między innymi w takich modelach jak Opel Astra czwartej generacji, Corsa D, Meriva B, Insignia A, Opel Zafira Tourer, Opel Mokka oraz Chevrolet Cruze. Ma turbo, pośredni wtrysk paliwa, a jedynym mankamentem tego silnika są wycieki z okolic pompy wody. Kolejna pozycja na liście to silnik jeden sześć EcoBoost Forda. Jego moc to od stu pięćdziesięciu do stu osiemdziesięciu dwóch koni mechanicznych. Modele, w których ten silnik się pojawiał, to między innymi Ford Focus trzeciej generacji, Ford C-Max drugiej generacji, Ford Mondeo M K cztery oraz Ford Fiesta siódmej generacji. Jednostka ma turbodoładowanie, ma zmienne fazy rozrządu i bezpośredni wtrysk paliwa.
Sporadycznie zdarzają się przypadki pękania bloku silnika lub problemów z oprogramowaniem. Na szczęście są to kłopoty na niewielką skalę. Usterki te pojawiają się naprawdę rzadko, więc śmiało można tą jednostkę polecić jak na razie. Kolejna pozycja to silnik jeden cztery T S I. I oczywiście zaraz wiele osób powie, że no jak to, przecież jeden cztery T S I to taki zły silnik. No tak, wersja z łańcuchem rozrządu owszem, ale wersja z paskiem już została poprawiona, nie ma wielu problemów, które, mm, z którymi borykała się jednostka jeden cztery T S I. I modele, w których występuje, to między innymi Volkswagen Golf siódmej generacji, Volkswagen Passat B osiem, Skoda Octavia czwartej generacji, Seat Leon trzeciej generacji, Audi A trzy osiem V, Audi A cztery B dziewięć i Audi Q trzy. Silnik może mieć od stu dwudziestu pięciu do stu pięćdziesięciu koni mechanicznych, ma bezpośredni wtrysk paliwa i turbosprężarkę. Kolejna ósma pozycja na liście to silnik Nissana jeden sześć D I C T, czyli jednostka z bezpośrednim wtryskiem paliwa i z turbodoładowaniem. Generuje moc od stu pięćdziesięciu do dwustu piętnastu koni mechanicznych. Póki co brak jakichś poważnych problemów i między innymi występuje w takich modelach jak Nissan Qashqai drugiej generacji, Nissan Juke, Nissan Pulsar, chodzi oczywiście o tego najnowszego Pulsara, e, Renault Talisman oraz, e, Nissan X-Trail trzeciej generacji. Oczywiście w Renault silnik ten nie nazywa się jeden sześć D I C T, tylko nazywa się, e, T C E, ale jest to konstrukcja pokrewna i o tym warto pamiętać. Dziewiąta, przedostatnia pozycja to silnik jeden sześć Turbo Ecotec od Opla. Moc od stu pięćdziesięciu do dwustu dziesięciu koni mechanicznych około. Modele, w których występuje, to między innymi Astra J, czyli Astra czwartej generacji, Opel Insignia A oraz Opel Corsa D. Jak na razie poważnych usterek w tym silniku nie ma. Jak przystało na silnik downsizingowy, ma oczywiście turbodoładowanie ten silnik oraz pośredni wielopunktowy wtrysk paliwa. Ostatnia jednostka to silnik jeden sześć Turbo z rodziny M dwieście siedemdziesiąt cztery. Jest to silnik Mercedesa. Może mieć moc od stu dwudziestu dziewięciu do stu pięćdziesięciu sześciu koni mechanicznych. Ma oczywiście bezpośredni wtrysk paliwa i turbodoładowanie. Występuje między innymi w Mercedesie klasy E, W dwieście dwanaście oraz w C-klasie W dwieście cztery i W dwieście pięć. W tym odcinku to już wszystko. Jeśli podobał Wam się ten filmik, nie zapomnijcie zasubskrybować mojego kanału, zostawić łapkę w górę. Oczywiście zachęcam też do polubienia mojego fanpage'u na Facebooku i do zaglądania na mój Instagram. Cześć!